An elegant weapon for a more civilized age.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony OjciecMatelo i witam was tutaj w pierwszym odcinku nowej serii, w której będzie mnóstwo serii, a będzie to seria Ojciec Gameplay, czyli seria, w której będę... To jest seria, w której będzie mnóstwo serii, w której będę grał w najróżniejsze gry, najróżniejsze rozpierdalczajte, rozdupcajte, krwi, flaki, wszystko po kolei będzie, czego dusza zapragnie, także będzie bardzo zajebiście. I na pierwszy odstrzał, z którego będzie jednak, wyjdzie dużo odcinków, jest zajebista gra firmy Microsoft Game Studio i Lionhead Studio, tylko się ze ściągi, to Fable The Lost Chapters, kurwa. Ej, coś nie umiem dzisiaj tego przeczytać, ale dobra. Czyli Fable Zapomniane Opowieści, tak jest. Według mnie to jest naprawdę bardzo zajebista gierka, bardzo klimatyczna, przy której można spędzić parę ładnych wieczorów i jak się przechodzi raz za razem, to za każdym razem jest coraz wyjebistsza, coraz lepsza i naprawdę ja ją przeszedłem już chyba z 6 razy i naprawdę dalej chce mi się w nią grać, bo to jest taka zajebista gra, klimatyczna jest, także naprawdę ona jest wyjebista. Grafika jest jaka jest w niej, ale wam powiem, jeśli taka miała być, to naprawdę jest zajebista im wyszła. Jeśli taka miała być od samego początku, to naprawdę wyszło zajebiście. I ogólnie o co w tym chodzi? Chodzi w tym o to, że ogólnie losy małego chłopca, któremu ktoś odebrał całą rodzinę i on szuka zemsty. I szuka tej zemsty. I czy będzie to krwawa zemsta, zależy tylko od nas. I my, każdy wybór, wszystko, naprawdę wszystko zależy od nas. Czy będziemy dobrzy, czy źli, czy nie wiem, czy gwałcicielami dzieci, nie wiem, cokolwiek, cokolwiek, wszystko, wszystko po kolei możemy być naprawdę każdym. Także... I tylko ta gra ma w sumie według mnie jeden minus. Jeden malutki minus. To, że ogólnie Microsoft Game Studio nie postarało się z drugą częścią, która niestety nie wyszła na PC-ta. Fable drugiej części wyszło tylko na Xboxa. I to według mnie, no troszkę jest błąd, bo naprawdę fani tej serii, no byli troszkę zawiedzeni. Tak jak ja, to byłem naprawdę bardzo, bardzo zawiedziony tym, że no nie wyszło to na PC-ta. Także no to jest ich trochę z ich strony zajebali. Poczekajcie sekundeczkę, ja sobie tu w sumie trochę tak ściszymy. Czy to możemy tak, muzykę możemy tak, to możemy tak. Okej, dobra. I jest, trochę będę musiał głośno mówić, ale no cóż, trudno, dobra. Także w sumie to, co na początku chciałem wszystko, to powiedziałem. Ogólnie tą grę polecam każdemu, naprawdę każdemu. Gra jest od 16+, ale no ze mną to będziemy musieli plus 18 oglądać, bo ja tu tak będę komentował, że naprawdę, ale to ogólnie będzie zajebiście wyjdzie. Także zaczynamy! New game!
No i tu się cała nasza historia zaczyna. Ja tu małego crasha przyłapałem, ale już jestem. Tutaj nawet placuszkę mi przynieśli.
Deep in the forest of Albion lay the small town of Oakvale, unchanged by time and untouched by the sword.
Także ja już się nie odzywam. A może coś powiem. No ogólnie właśnie cała nasza historia się zaczyna w Dębowej Dolinie. Takie ciche miejsce na skraju miasta, no, daleko od miasta, spokojna wioska, w której właśnie żył i urodził się nasz bohater, czyli mały chłopiec, który marzył o tym, że kiedyś dokona czegoś wielkiego, że kiedyś będzie wielkim bohaterem.
Here lived a boy and his family, a boy dreaming of greatness, of one day being a hero. Sometimes he imagined himself as a noble knight or a powerful wizard,
Że zostanie magiem lub potężnym rycerzem, że będzie szlachtował wszystkich po kolei, rozpierdalał.
and other times he dreamt he'd be an evil warrior.
A czasami nawet, że będzie złym bandziorem, takim wiecie, takim spod ciemnych gwiazd.
But in all his dreams of greatness, he could not possibly imagine the power of the destiny that lay before him.
To wszystko zależy od nas, kim się on stanie. Pycha. Pyszne. No, tu się zaczyna.
Come on, wake up.
No.
Daydreaming again, were you? Just like your mother, mind always wandering.
Budź się, budź się, synku.
Well, let it wander off to find your sister, will you?
Okej, spoczko, zaraz znajdziemy.
She's out playing by the Barrowfields gate. Remember, you haven't given her a birthday present yet.
Ogólnie też minus trochę jest taki według mnie tego, że jak nasz bohater jest to, co on mówi, to w sumie on w sumie nic nie mówi.
Don't tell me you forgot to get her one. Well, I'm not bailing you out this time, son.
I to jest takie trochę dziwne według mnie, że oni do nas mówią, ale my
I tell you what, I'll give you a gold piece for each good deed you do around Oakvale. That should be enough to buy her a present. Now, get moving and stay out of trouble.
takie coś takiego tylko wychodzi. I to jest takie troszkę według mnie dziwne, bo on niby mówi. Wiecie, niby on mówi, czekajcie, jednak muszę ściszyć troszkę tą muzykę, dźwięki. Jednak tak. O, tak będzie dobrze. Nie wiem, coś mi się obraz razy... Czemu taka słaba mi się... Poczekajcie, coś mi się grafika tutaj zmniejszyła, także za chwilkę będę. Okej, tu już naprawiłem. O, teraz już o wiele lepiej, dobra. Tu mamy też pierwszą takie misję.
Lost Rosie!
I ogólnie już tutaj się zaczynają nasze wybory, czy będziemy dobrzy, czy źli.
Her stuffing needs changing today. She's a lovely little furry bear.
Już w sumie tu na samym początku, tutaj musimy znaleźć tej małej dziewczynce misia, tylko na początku musimy iść odnaleźć nasz... Ej, kurde, ja się nie chcę z tobą bić. Jest i w moim... A tu, tak, z nim mamy pogadać. Dobra.
Let me hear some good reports about your behavior.
No dobra. I teraz, czekaj, gdzie musimy... A nie, teraz musimy iść i jakieś dobre uczynki zrobić. I jak je zrobimy, to po prostu dostaniemy za każdy dobry uczynek monetę, co nie? A za 3 monety mamy kupić, ale poczekajcie, a czy my najpierw nie musimy siostrę znaleźć, co on tam do nas mówił, bo...
Please find.
No wiem, tobie mam znaleźć pluszaka. Czekajcie, kopniemy kurę? O, a się pióra posypały. Dobra.
Dobra. Właśnie do...
Let me hear some good reports about your...
No dobra. Czyli on tylko nam mówi, że mamy ten, okej, spoczko. Czyli tu gdzieś był handlarz, z tego co pamiętam, także idziemy do niego, najpierw mu mówimy, że chcemy kupić. Ale nie ma, on nam mówi, że to 3 monety kosztuje, to jest 3 złotka, takie.
Stock available!
No siema, siema.
Hello, lad. Some little girl I saw said you have a sister, and it seems you haven't... It just so happens that I have a guaranteed to put...
No, pudełko że tu pralinki takie. Akurat...
I'm a just free. Remember, your father will...
No, dobra. Wszyscy już wiedzą, że ojciec nam da monety. Dobra, ale tu mu się nie chce bić, tu mu się nie chce ziomuś bić, dobra. Tu on miał do nas misję, z tego co pamiętam. Czekajcie, którym się biegło? Czekajcie. Już nie pamiętam, którym się biegało. Dobra.
Oh, thank goodness. Listen, lad, could you do me a favour?
Co tam do nas masz, ziomek? Co do nas masz? No, dobra.
I've got to answer a call of nature. Just stand between those two stacks.
Trzeba było więcej pić.
I'll put a good word in for you when I... Right, won't be...
Dobrze, dobrze. Dobrze, przypilnuję, przypilnuję. Będę dobry. Czekaj, czy którym się biegnęło?
My cousin says that the barrel's quick. What? Unless you're too... Come on, let's go and break stuff.
Ja bym je rozbił, ale nie chcę mieć kłopotów, wiecie, ja jestem dobrym dzieckiem, nie jestem łobuzem.
Just gonna stand there like a lemon?
Nie, a w sumie kusi mnie, jedną se rozwalę.
But being good is so boring.
Jedną se rozwalę. Jedną se rozwalę, żeby było, żeby nie było. Nic ciekawego w niej nie było. Żeby nie było.
Isn't this more fun?
Czekajcie, ale którym się biegnęło? Aha, drugim lewym przyciskiem, prawym przyciskiem myszy się biegało. Dobra, spoczko. Już wszystko wiem. Bo to nie zapomniałem. Pozwolicie, że sobie ciupnę kawałek placka. To jest bardzo dobry.
That's more like it.
No gościu, co ty długo tak lejesz? No co to ma być, chłopie? Chłopie, cysterna? Czy co? Nie, a możliwe, że coś, że grubsza sprawa. O, już biegnie, już chyba załatwił to, co miał załatwić.
Excellent, thanks, lad. I'll let your dad know.
Dobra. Nie ma za co, nie ma za co, ziomuś, nie ma za co. Ej, ty, ja nie chcę się z tobą bić. Czemu on się chce ze wszystkimi bić? Ty, ziomek. Czekajcie, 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 jak to się dawało? Jak to się dawało? Nie to, nie to, nie to, nie to, nie to, nie, dobra, nie wiem. Czekaj, a nie? F5? Nie, nie F5, dobra. To, nie. Dobra, nie wiem, nie wiem. Dobra, teraz tu będziemy chyba też mieli, z tego co pamiętam. O, tu właśnie mamy kolejną i tu już kolejni.
Stupid little idiot.
I będziemy tutaj mieli wybór.
Goes around the town.
Czy mamy pomóc temu małemu i wpierdolić temu dużemu, żeby go przestał bić, czy wpierdolić małemu i pomóc dużemu?
You look strong.
Nie, my będziemy dobrzy. Wpierdolimy mu, spuścimy mu bęcki. Ła, dup, jeb, headshot, i ja, gin gnoju śmierdzący, wypierdalaj.
It hurt! Ow! I'm sorry. I'll leave him alone. Just please don't hit me again.
No, zdupczaj gnoju, nie będziesz tu dzieci małych molestował, zesrańcu.
Thank you. You stopped him good.
Patrzcie, nawet mu zęba wybił, no.
Thank you.
No co za gnój tamten był.
Here, I'll let you look after Rosie.
No.
She'll be safe with you.
No. Dostaliśmy pluszowego misia, który był tej dziewczynki na początku, co nie?
Oh.
I od razu teraz wykonamy sobie trzeci dobry uczynek, czyli już w sumie 3 monety mamy.
Gdzie jest ta mała dziewczynka? Tu jest. Rosie.
Look, right, gotcha. I've heard reports that you've destruction.
Ale ty!
That sort of behavior is not... If you were older, you'd be apprehended.
Ty do mnie dymisz?
You need to decide. I'll leave it at that.
No dobra, upomnienie, dobrze, dobrze. Dobrze. Daję jej misia.
You come on, Rosie.
Pakuły? Co to są pakuły? Pakuły. What? Nie wiem, co to są pakuły. Jak ktoś wie, co to są pakuły, to mi napiszcie, bo naprawdę nie wiem, co to jest pakuły. Już kiedyś miałem taką rozkminę, co to są te pakuły. Czekajcie, muszę sobie kupnąć kurczaka. Kurczakowa piłka. Ale pióra lecą. Hehe. Lecą pióra. Ty, czemu ja chcę swojego ojca bić? To ma być?
But if you think that I'll turn a blind eye to your mischief, look, try to keep out of it. So, have you got enough money for a gift?
No mam wystarczająco złota, dobra. Mam trzy pieniążki. Pieniążki, pieniążki. Jesteśmy bogaci, hehe, mamy trzy pieniążki. No, dla małego dziecka trzy pieniążki to jest dużo, to jest bardzo dużo, to jest naprawdę za to można dużo rzeczy kupić, to jest dużo pieniążków, dużo. Dobra.
Ooh, you're lucky I've quickly given me 3 gold pieces now.
No, już myślałem, że będzie do nas tak bokiem mówił. Dobra, proszę bardzo, masz.
Young sir.
Czekoladki, yummy. Zjadłbym sobie je, ale nie, nie będę dobry. Dam jej siostrzyczce. Tak. Dam jej siostrze. I wy myślicie, że na początku, no gdzie ta historia cała, tutaj takie sielankowe życie, co nie? Zobaczycie za chwilę, co się będzie działo. Wam tylko tak powiem, bo na razie to jest takie sielankowe życie, takie tak se można żyć, tak spokojne życie na wsi, tak na lajcie, ale... Teraz idziemy do siostry jego, dać mu czekoladki, czekoladynki. Tu się bawi koło tego stracha na wróble. Jak może się bawić koło stracha na wróble? Ona chyba ma coś z głową.
Hello, little brother.
<laughs> Siemanko.
I hope you haven't forgotten what day it is, like you did last year. I'm sorry if I woke you up last night. It was another of those dreams.
No. Ma sny prorocze, że tak powiem.
I was standing in this field when something happened, but I can't remember what.
No, coś się zdarzyło.
Never mind that, though. I'm still waiting for my present.
I teraz dać jej czekoladki, czy nie? Dać czy nie? Dać czy nie? Dać czy nie? A damy jej. Damy jej czekoladki, proszę bardzo.
I knew you were going to bring me chocolates. It's just like my dream.
A jakbyśmy nie dali, to co? Wiedziałem, że nie dasz mi czekoladek.
Come on, let's go home.
Zupełnie tak jak w moim śnie.
Mother will be back for my party any minute now.
<laughs> Fajnie by było. No dobra, chodźmy do domu. Idziemy do domu. Do domciu. Tu coś się dzieje?
Wait, there's something wrong.
O kurde, bandyci napadają. Uciekaj, gościu! O, Monster Kill.
It's really happening. They're here. You've got to hide.
Chowaj się, ziomek, chowaj się.
O kurde, a tego zaszachtowali. No patrz, jeszcze dobija leżącego. Uuu, a ją dziabnęli. Prosto w czaszkę. No a teraz taki prolożek, taka animacja niby. I wam powiem, że to jest bardzo fajnie zrobione tak.
Evil had come to Oakvale.
Tak wiecie, że to jest tak zrobione takie rysunki, ale naprawdę to jest tak klimatyczne, to tak klimat robi tej całej gry, że to jest naprawdę coś zajebistego.
Bandits wielding torches and steel, slaying and burning all in their path.
I tu jest cała historia tego napadu.
Blood-red flames lit the night as the villagers screamed and begged for mercy, and soon their bodies filled the streets.
No, krwiste płomienie rozświetlało noc i twarzy mieszkańców wioski błagających o litość. W mgnieniu oka ich trupy wyświetliły ulicę.
Then the raiders reached the last house, where the boy and his family lived.
Do ostatniego domu żył tam nasz mały bohater razem z rodziną.
It was them they had slaughtered so many to find.
No i dla tej jednej rodziny, a dlaczego, to dowiecie się w późniejszych odcinkach.
The father fought to protect his kin, but he was no warrior, and fell mortally wounded.
No.
The bandits ripped the house apart, but could not find the boy. Through torture and threats, his mother and sister remained silent, and their furious attackers took them both. From the nearby woods, the boy watched as all he knew was taken away.
No.
His whole life was crushed to ashes.
Wszystko, co miał do tej pory zamieniło się, wszystko po prostu przepadło.
He was alone.
Został sam. Pomyślcie, jak coś takiego na małym dziecku, to jak mu to ryje psychikę, to jest naprawdę. I teraz musimy jak najszybciej odnaleźć swojego ojca. Musimy jak najszybciej do niego iść. Ogólnie ten złoty punkcik tam u góry na mapie pokazuje nam właśnie, co mamy zrobić. Dobra. Gdzie iść ogólnie? Dobra, szybko. W ogóle te płomienie bardzo fajnie tak wyglądają, tak nierealistycznie, ale tak fajnie nierealistycznie, tak naprawdę tak klimatycznie. Tak zajebiście. O nie, nasz ojciec nie żyje. Tato! Żyj! Wow, on płacze. To jednak jakieś dźwięki wydaje. Uciekaj, mały! Uciekaj! Nie daj się zabić! U, a coś mu pizgło w plecy. Uuu, jakiś ziomek.
We must leave.
To jest ten Mace.
It's not safe here.
On nam będzie pomagał, ale później...
They're all dead.
Nie, nie powiem, nie chcę wam psuć niespodzianki.
You don't want to join them, do you?
To będzie w późniejszych odcinkach.
Then give me your hand.
No i ja nie wiem, czy ci dać rękę. Ty jesteś podejrzany.
Teleportacja! Wow! Być magic! Magia! Black magic! Wyprane w Perwollu. Black magic, tak. <laughs> What? Nie wiem, co to było.
I thought you'd have a stronger stomach than that.
A, nie ma to jak żygi o poranku.
Come on. Save your energy, boy. It's not me you want to fight.
O, młody, daj se siana.
You might not realize it, but I just saved your life.
No. On ci uratował życie.
There's nothing left for you in Oakvale, and if you'd stayed, you'd be as dead as the rest of them. Come with me.
Dobrze, dobrze, pójdę może z tobą.
My name is Maze, and I'm the head of the Guild of Heroes.
No.
You must have heard of it. You'll find nowhere safer in all of Albion, nor a better place to call your home. And if it's vengeance you want, you'll need the training only we can offer.
No. Placuszek zjedzony.
Here we are.
I odcinek też powoli trzeba będzie kończyć, bo tak chcę zrobić, że teraz to, a w następnym odcinku całe ten szkolenie, takie wam powiem, że takie będzie szkolonko takie, wiecie, takie coś ale szkolenie, ale na razie jeszcze te filmiczki.
I'll introduce you to the Guildmaster. He'll be your guide from now on. I have a new student for you. Put him in the dorm upstairs with the girl.
O, z dziewczyną, oj, to będzie barabara w nocy.
You don't look much like hero material to me, but Maze knows what he's doing, I suppose.
Je, je, je.
Well, follow me then.
No, idziemy. No czemu nie idziesz? No, myślałem...
You'll be sharing this room with Whisper, one of our brightest young pupils.
No, szept. Fajne imię.
She's playing in the woods right now, but you'll meet her in the morning.
Jak myślicie, skąd ona będzie? Kto wie? Łapka w górę.
For now, you should get some sleep. Your training starts tomorrow.
No. O, biedny. No, wypłacz się, wypłacz się mało. No. Ja cię rozumiem, straciłeś całą rodzinkę. Cała jego wioska. Przepadła wszystko, co miał. Do tej pory stracił. Wszystko.
It's time to wake up.
Nie, fajna.
You must be my roommate.
Brałby. Hehe, targałby jak Reksio szynkę. Hehe, <laughs> nie no, żartuję.
Shorter than I expected. My name's Whisper.
No.
I've been here for a month. Had the room to myself till now, too. But that's all right. You know you talk in your sleep. Sounded like a bad nightmare.
No, jakbyś przeżyła to, co on, to też byś miała koszmary.
Happens to a lot the first week. Some don't even last that long. You won't either if you don't get moving. The guildmaster is waiting for us in the map room. You don't want to be late on your first day. Follow me.
No i dobra. Ile tu jeszcze? No to w sumie to możemy jeszcze zrobić. No w sumie, a nie, myślałem, że jeszcze trzeba iść, a to dalej filmik jest. A, no to spoczko.
Looks like the guildmaster got tired of waiting for you. He's probably at the training grounds across the river. Let's go!
Dobra. I na tym zakończymy już, bo tam już będzie dalej trening, a to chcę zostawić na poprzedni odcinek. Także...
Następny.
Co?
Poprzedni.
Powiedziałem poprzedni?
Tak.
<laughs> Dobra, never mind, dobra. Czyli to chcę zostawić na następny odcinek, także na dzisiaj to by było na tyle. Jeśli oczywiście ten odcinek wam się podobał i ogólnie pomysł na tę całą serię, w której będzie mnóstwo serii, serii, wszystkiego, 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 to oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Jednocześnie też zapraszam na mojego fanpage'a na Facebooku, bo wiadomo, Facebookowi mają lepiej. I coś jeszcze chciałem może dodać? Nie, to tyle. Także na dzisiaj to by było na tyle. Także żegnam się z wami ja, OjciecMatelo, także siemaneczko, czołem i cześć. Siemanko!